Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj drugi film em, o tematyce B L W, o rozszerzaniu diety. Jeśli nie widzieliście jeszcze pierwszego filmu, to podlinkuję Wam go u góry, wyświetli Wam się, także zapraszam do nadrobienia. A teraz chciałabym Wam w tym filmie pokazać książki, z których korzystam, książki o B L W, książki z przepisami. Pokażę Wam również, co jest niezbędne do rozszerzania diety oraz powiem Wam, jakie Instagram, jakie profile na Instagramie warto obserwować, także zaczynamy. Zapisałam sobie tutaj rzeczy, o których muszę powiedzieć, żeby niczego nie ominąć, więc tak. Pierwszą rzeczą jest em, krzesełko. Em, przy B L W to jest bardzo ważne, żeby krzesełko było najlepiej na wysokości stołu, przy którym wy jecie, tak żeby dziecko mogło, niemowlę mogło, czy dziecko właśnie bez problemu siedzieć razem z Wami. Wiecie, żeby ten posiłek był taki wspólny, nie że dziecko jest gdzieś tam bardzo wysoko albo sobie bardzo nisko siedzi, tylko żeby był ten stolik na wysokości mm, Waszego stołu. My korzystamy ze stolika z Ikei, jest to ten najzwyklejszy stół, natomiast nie, zapom- nie zapomnijcie o tym, że mm, trzeba dokupić do niego podnóżek. My akurat podnóżek kupiliśmy na Allegro i mój mąż e, zamontował, także to jest też bardzo ważna rzecz, żeby niemowlę mogło sobie stabilnie mm, siedzieć. Kolejną rzeczą jest ochrona podłogi. Przy B L W może okazać się to bardzo ważne. Ja szczerze mówiąc myślałam, że będzie tego bałaganu dużo, dużo więcej. U nas Lili bez problemu. Pierwsza rzecz, którą wzięła, jak miała sześć miesięcy, to marchewkę, cyk, cyk do buzi, w ogóle bez problemu. Więc ona mało zrzuca na podłogę. Oczywiście czasem się bawi, coś jej spadnie, łyżeczka, to jak spadnie na ziemię, to jest najlepsza okazja do zabawy, więc zdarza się, nie ma takiej tragedii. Ja to myślałam, że jak ja jej podam, nie wiem, zupę pomidorową, to ona będzie, wiecie, wszędzie, we włosach, ale nie jest tak, no nie jest tak, nie wiem, co się dzieje. Natomiast nie wiem dlaczego, ale no nie jest tak, ładnie, ładnie zjada i też oczywiście zależy to od formy podania, zawsze można czymś tą zupkę zagęścić. No ale dobra, nie o tym. Zabezpieczenie podłogi jest ważne, jeśli oczywiście Wam na tym zależy. Możecie użyć na przykład ceraty, kartonu, jakiejś maty, tak żeby pod spodem bez problemu wszystko wytrzeć. Kolejną rzeczą są śliniaki. Ja Wam pokażę jeden śliniak, z którego korzystam zdecydowanie najczęściej. Jest to śliniak z twistshake. Tak w ogóle to do twistshake na cały asortyment mam swój kod, który Wam się tutaj wyświetli. Także zachęcam do korzystania. To jest aż minus pięćdziesiąt pięć procent, więc warto. Ten śliniak jest po prostu genialny, bo on świetnie tutaj zbiera naprawdę całe jedzenie. Pokazywałam Wam na moim Instagramie, jak Lili coś tam z pomidorami też jadła. I tutaj wszystko pięknie spadało, aż ona czasem tutaj zagląda i próbuje to wyciągnąć, także taka śmiechota. Tutaj mamy, jak widzicie, regulację, bez problemu można wszystko tutaj zapiąć. I też fajne jest to, że on jest taki szczuplutki i bez problemu Lili, która no jest jeszcze mała, tak?
Może sobie tutaj machać rękoma, nie ma tu żadnej blokady, tylko właśnie ma dużą swobodę ruchu i w ogóle się nie denerwuje, jak jej tego, jak jej go zakłada. Mimo tego, że obawiałam się, że będzie zdenerwowana, bo jest taki twardy, ale dosyć twardy, ale nie ma żadnego problemu, także Lili go mm, uwielbia. I kolejną rzeczą są talerze, mam akurat jeden, bo u nas są one cały czas w użyciu, jeden właśnie z jednego Lili korzysta, drugi jest w zmywarce i są to również talerze z twistshake, które moim zdaniem są naprawdę bardzo fajne. Przede wszystkim mają te wszystkie testy, certyfikaty, jest to bezpieczne, zawsze na to zwracajcie mm, uwagę. To jest akurat talerz z podziałkami, ale najlepsze w tych talerzach jest to, że one tutaj mają takie miejsce, do którego się przyczepia matę. I właśnie mata to jest kolejny hit, który uważam, że warto mieć, to jest mata z twistshake. Wystarczy tutaj ten talerzyk e, włożyć i ten talerzyk już jest tutaj na tyle zaczepiony, że dziecko nie jest w stanie ani nawet dorosły po prostu talerza wyrwać i wszystko zrzucić. Oczywiście szkoda by było, jakby, jak się nagotujecie, a wszystko wyleci, nawet dziecko nie będzie miało szansy spróbować, więc zdecydowanie warto mm, um, zainwestować w taką matę i w taki talerzyk. No i wystarczy później odkręcić i wyciągnąć. Także to jest to, a bardzo ważna rzecz, jeśli będziecie mieli też krzesełko z Ikei, to to jest mata mini ClickMate i taką matę Wam polecam, czyli tą mini, bo ona pasuje prawie idealnie do stoliczka z Ikei. No jak kupicie większą, to na pewno na sto procent będzie za duża. I następna rzecz, jeśli chodzi o kubeczek, my akurat najczęściej korzystamy z, z kubeczka doidy cup. Jest to kubek, który wygląda w ten sposób, jak widzicie, on jest tutaj odpowiednio wyprofilowany, tak żeby łatwiej było dziecku pić, przechylać i później nauczyć się pić z prawdziwego kubka. Także tak on wygląda, to akurat jest woda Lileczki. Także no jak, albo zwykła szklanka, albo ten doidy cup, bardzo Wam właśnie polecam. A jeśli chodzi o to, czym Lili je, no to na ten moment używa tylko łyżeczki zwykłej, metalowej, płaskiej. Nie ma sensu kupować jakichś um, innych łyżeczek, ona się sprawdza u nas najlepiej. Nawet któregoś razu mój mąż jej podał e, jakąś tam łyżeczkę taką, wiecie, dziecięcą, ona w ogóle nie chciała jej dotknąć, dopiero jak dostała tą, to zaczęła jeść. Także ona jest odpowiednio wyprofilowana, zwykła, metalowa, dorosła, e, łyże, dorosła, no wiecie, nasza łyżeczka z kuchni, także nie musicie kupować nic specjalnego. I teraz Wam pokażę, jak ja planuję posiłki i co mi e, pomaga, więc słuchajcie, mam taką teczkę, którą postanowiłam założyć, dlatego że ja bardzo wiele rzeczy sobie drukuję. Od kiedy mam podłączoną drukarkę z telefonem, e, one tam bluetoothem sobie działają, to ja po prostu jak widzę jakiś przepis, to drukuję. Kiedyś sobie robiłam screeny i potem miałam milion pięćset tysięcy tych screenów i już nie ogarniałam, co ja mam, więc teraz ja sobie wszystko drukuję, dlatego wkładam właśnie do takiego mm, skoroszytu. Ale najważniejsza rzecz, którą Wam chciałam pokazać, To słuchajcie, jest taki planer. Ja mam go um, od dziewczyny na profilu, która ma profil u Wojtusia na talerzu. Linki do tych profili, znaczy niki zostawię Wam na dole. Ona, słuchajcie, ma coś takiego, co można sobie wykupić u niej. Um, czyli zobaczcie, tutaj macie na przykład lista produktów i takich stron jest kilka i są to wszystkie produkty, jakie należy dziecku zaoferować do ukończenia pierwszego roku życia i tutaj musi, możecie sobie wszystko odznaczać, czy to dziecku e, zaproponowaliście, bo pamiętajcie, że to, że wy czegoś nie lubicie, to nie znaczy, że dziecko e, też nie będzie tego lubiło. Tutaj są nawet takie strony, a tutaj macie również akcesoria do karmienia. Nie chcę tak wszystkiego pokazywać, bo oczywiście to możecie sobie zamówić. Tutaj możecie sobie wpisać również swoje obserwacje, na co dziecko ma uczulenie. U nas akurat jajko na początku uczuliło. I potem macie takie kartki jak tydzień, któryś tam i rozszerzanie diety. Brakuje mi tylko listy zakupów. Ja sobie na razie piszę w ostatniej rubryczce, ale tutaj macie śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek. Oczywiście, co Wam też tutaj pomoże w planowaniu posiłków, to są te pierwsze kartki. Ja nie wiem, czy ja je jeszcze mam. Mam, bo na początku proponujemy z dwa posiłki. I tutaj macie właśnie tydzień któryś tam i posiłek pierwszy, drugi i opcjonalnie trzeci. Ja sobie tutaj robię listę zakupów. No i jak ja te posiłki planuję? Więc powiem Wam właściwie tutaj, jak miałam jakąś tam listę, bo z, czasem je sobie tutaj mm, zostawiam. Na przykład u nas ostatnie śniadania to była tak, e, owsianka z masłem orzechowym i ucieram jeszcze Lili orzechy włoskie. Następnie omlet z awokado i był również serek waniliowy i tutaj to było wszystko, te, bo czasem sobie piszę trzy cztery dni. Później na przykład były gofry gruszkowe, pasta z bobu, pasta marchewkowa, albo jak coś tak na szybko to banan, jogurt naturalny, blend, zblendowany jeszcze cynamon i tak, i na przykład coś takiego. Także to były nasze śniadania w ostatnich tygodniach, a jeśli chodzi o obiad, było pesto z groszku z marchewką, kurczak z warzywami, był rosołek, były placki z cukinii. W tym tygodniu placki z kurczaka i pomidorami. Dzisiaj właśnie Lili je sos pomidorowy z soczewicą i pojutrze zrobię jej zupę brokułową. Także tak sobie właśnie te posiłki planuję. Jest mi dużo łatwiej, kiedy to wszystko sobie zapisuję. Zresztą ja nawet jak e, rozszerzałam dietę Lili i jeszcze nie miałam Lili, to zawsze nam planowałam, co będziemy jeść, bo łatwiej mi wtedy robić zakupy i też dbam o to, żeby jedzenie się nie marnowało. Także ja tutaj w tej teczce mam, zobaczcie, jakieś takie właśnie wydrukowane przepisy na pasty, tutaj właśnie jakieś takie naleśniki i wkładam tutaj rzeczy też, które już mi wyszły, bo czasem są takie przepisy, ktoś tam gdzieś wrzuci, to niekoniecznie wychodzi albo nam posmakuje, więc wrzucam tutaj tylko rzeczy, które naprawdę nam posmakują. Na zupy, na pasty, Także jakieś tutaj takie e, wszystkie rzeczy. No i teraz pewnie coś, co na Was chyba najbardziej ciekawi, to e, książki. Pierwszą książką, jaką najbardziej polecam, od której ja zaczęłam, jest to książka Bobas lubi wybór i tak naprawdę tutaj macie, mm, ale się ciemno zrobiło, bo jest burza. Nie wiem, czy słyszycie. No. E, więc jest to książka, która, w której przeczytacie o całej teorii i filozofii B L W, więc bardzo Wam ją polecam na początek. E, tutaj jest napisane, mm, dlaczego B L W, o żywieniu niemowląt, jak zacząć, dlaczego, jak to wszystko działa, jak wpływa na przyszłość. No uważam, że jest to książka numer jeden, którą e, warto przeczytać przed mm, rozszerzaniem diety. No i książki z przepisami. Ja uwielbiam, to jest mój numer jeden, książki od Inwiktorii. Ona sprzedaje je w swoim sklepie, możecie wejść do niej na Instagrama, też Wam zostawię link na dole, w razie czego to jest właśnie ten. I ona ma przepisy, które naprawdę wychodzą, bo różnie to właśnie z tymi przepisami w internecie jest. One są genialne, te książki. Są jeszcze, wiem, że śniadania, planuję wydać kolacje i koktajle. Natomiast na koktajlach to ja się znam, kolacja nie wiem, ale kupiłam sobie właśnie obiady i przekąski, które równie dobrze można użyć na śniadania. Bardzo Wam te książki polecam, są bardzo proste, smakują również nam, więc korzystamy z nich zawsze. I jeszcze jedną książką, którą mam, jest to książka Alandkowe B L W. I tak naprawdę muszę Wam powiedzieć, że jest też blog Alandkowe B L W i bardzo dużo przepisów ja drukuję też stamtąd. Ale ta książka też jest bardzo fajna, tylko już tutaj jest jakoś tak mniej wszystko przejrzyście niż u Wiktorii. No pokażę Wam taką przykładową stronę. Tak wygląda, a u Wiktorii macie piękne zdjęcie jedzenia i fajnie rozpisane u góry składniki, wykonanie, jakieś wskazówki. Na końcu jest też lista zakupów, więc bardzo prosto jest po prostu sobie zrobić też taką listę zakupów. Także te książki Wam polecam. Tutaj Wiktoria też dołączała, jak kupiłam na początku takie różne kartki o produktach niebezpiecznych, więc warto właśnie do niej zajrzeć. I jeszcze tak na koniec Instagramy, które Wam polecam. To jest to Instagram Pierwsze Smaki, jest to Instagram Inwiktoria oraz u Wojtusia na talerzu. I są to najczęściej właśnie profile, które oglądam. Jest ich pewnie bardzo dużo i są to też inne profile, natomiast na ten moment właśnie zapisałam sobie głównie te. Ale zachęcam Was do obserwowania mojego Instagrama, link jest na dole, bo tam często Wam screenuję jakieś fajne, ważne profile, które warto obserwować, które właśnie coś ciekawego mówią w tej tematyce.
A to byłoby wszystko w tym filmie, co chciałam Wam przekazać. W następnym filmie o B L W chciałabym Wam opowiedzieć, jakie widzę plusy oraz minusy, jak już tą rozszerzamy dietę no ponad miesiąc. Także, mm, także tak, jeśli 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 jeszcze chcielibyście, żebym poruszyła w jakiś sposób ten temat, to oczywiście dajcie mi o tym znać w komentarzu, a ja już będę kończyła, także to by było na tyle. Widzimy się już w następnych filmach. Subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa.